Krótko i na temat. Jestem pewny, że praktycznie nikt nie zwraca na takie coś uwagi. Słuchajcie, ten dekielek jest po lekkim planowaniu. Z jakiego względu? Ano z takiego. Każdy dekielek już z wiekiem spowodował to, że pomimo dokręcenia element, który ma tu podciśnienie w sobie wystający, odstaje. Nie dokręcicie go żaden, w żaden sposób, w każdym deklu odstaje. Widać. Uszczelka na tyle mało wystaje, że jest prawdopodobieństwo, że może zaciągnąć lewe powietrze tym, bo tutaj jest ten ran nie za duży, a on jest dość bardzo odgięty. No wiek swoje zrobił tam, e, tak wszystko, temperatura od silnika też, ale przede wszystkim wiek. Eee, I ten dekielek jest po splanowaniu, zobaczcie, i przylega idealnie, perfekcyjnie. Więc jak bierzecie teraz taki dekielek, zakładacie go na korpus gaźnika, tutaj leży idealnie na powierzchni gaźnika. Nic tu nie odstaje, nic, a ta uszczeleczka jest na tyle mała tu, że nie ma pewności, czy nie zaciągnie tędy, czy nie zaciągnie tędy lewego powietrza. Dlatego jak to zobaczyłem, że odstaje, to postanowiłem, że dekielki będą splanowane. Nie dużo, bo tu dużo nie trzeba było zebrać, zostały splanowane. Leżą teraz perfekcyjnie, idealnie, powierzchnia ogólnie jest gładziutka na całym elemencie, a tak naprawdę jak zaczynałem początkowo planować, to wszystko było splanowane, a tu od tej krawędzi do, do końca ten plastik był w ogóle nieruszony, bo po prostu był odgięty, tak? Także e, to jest jeszcze jeden z ważnych aspektów też, przy którym trzeba zwracać uwagę i przypuszczam, że szczerze mało kto, stawiam, nawet w ogóle na to zwraca uwagę, że to odstaje i tu może iść nieszczelność. Także <clears throat> jeszcze dekielki e, idą do, do planowania i, i splanuję je i, i dopiero będę skręcał na gotowo wszystko.